Witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Trackmanii. Dzisiaj ze mną jest ciekawy skład. Malamut zwany Rojem
Siema.
i lis zwany czarna lisi, czarną lisicą.
Buongiorno.
Czyli skład w sumie standardowy. Marlenki nie ma. Ale
Nie jest standardowy, bo ja jestem.
znaczy ciebie zazwyczaj od, od kilku miesięcy nie było, więc trochę niestandardowy mimo wszystko.
Nie no, było go czasami słychać.
Tak w tle. A tego, a tego uciszałaś.
No. Mhm.
Ale teraz przynajmniej są z jednego mikrofonu, więc będzie dobrze ich obu słychać. A mi, a mi, a mi, a ja nie mam za dużo roboty z podgłośnieniem ich.
Ej.
Więc patrzcie, jaką ja mam wygodę przy nich. Tak, a, a tutaj, a wy możecie teraz znowu kolejny odcinek naszych zmagań wyścigowych. Poproszę zasady.
Pierwsze, <laughs> pierwsze, pierwsze miejsce dwa punkty, drugie miejsce jeden punkt, trzecie miejsce zero, za przekleństwo minus dwa.
Kurwa!
A właśnie, co to miało znaczyć?
Póki jeszcze mógł, to to zrobił.
Te naginanie, te naciąganie zasad, ja, ja, ja zacznę kontrolować.
Siet, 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 siet.
Dobrze. E, w każdym razie możecie oglądać kolejny odcinek naszych kochanych zmagań. E, czyli jak nie jeździć po pijaku.
Po jakim jak trzeźwy, trzeźwy jestem.
Ja też.
Jeszcze.
Dobre pytanie.
Mam.
Gdzie co jest? Sok?
Nie!
A jaki sok?
Tak.
Poprosiłbym.
Malinowy.
O, daj.
Domowej roboty.
Tym bardziej.
Tylko trochę się zepsuł.
Oj, tam lepszy będzie. Tak. My jeździmy dla przyjemności, nie żeby wygrywać cokolwiek. W zasadzie i tak nie ma żadnych nagród rzeczowych ani pieniężnych. Zresztą bym mógł siedzieć za to.
To po chuj na punkty, kurwa!
Dla przyjemności.
Już minus dwa, Roju.
<laughs> Jak wpadł! Jak wpadł! Ej, czyli w zasadzie wychodzi na zero.
No nie, minus cztery.
Jak minus cztery. Aha, rozumiem, tam to też liczysz? Dobrze.
Nie!
A chciałem nie liczyć.
A co? Nie to poprzednie na K, tylko przed, przed tym teraz na K było coś na C H.
Ale, Roju, ja ci do spodni nie patrzę.
Okej, to minus dwa punkty, no.
A poza tym, poza tym tego nie było, tam nic nie było.
Okej. Pytanie, a jak ktoś przejedzie planszę, a pozostała dwójka nie przejedzie, to jakieś dodatkowe punkty, czy?
Nie.
Nie.
Eee.
Chciałby. To znaczy, znaczy myśleliśmy, żeby było trzy punkty, ale nie. Nie, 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 to byłoby zbyt y, trochę przesada. Za dużo, za dużo liczenia byłoby.
Pamiętaj, my- pamiętaj, my, my się z Marlenką ym, ten, mylimy przy dwóch punktach do liczenia, co dopiero przy trzech jeszcze.
A, przy, a przypomnę, ob, obie panie kształcone. Więc ja nie wiem, jakim cudem one jeszcze, one jeszcze, jakim cudem szkołę skończyły.
I to przypomnę ci, jedna z maturą.
No, w szczególności.
Dowód na to, że matura to bzdura.
Tak.
Ja nie chcę, nie, nie chcę, ja nie chcę pokazywać palcem, kto tu przez, przez to, jak bardzo gada po śląsku, czegoś nie zdał.
<laughs>
Nie wymieniłem z, z niku ani z imienia.
No wiem, no i mam wydupcone w to.
Dobrze, czy ja coś mówię?
Ja, ja mam, ja, ja jestem dumna z tego, że nie stresowałam się i nie podchodziłam nawet.
No. Cieszcie się.
Ja się cieszę.
To dobrze się cieszysz. Cieszę się twoim szczęściem.
Przynajmniej sobie przez te dni, co były matury, zarobiłam wtedy.
Na czym?
Juhu!
No bo pracowałam.
Poprawię.
A.
Jasny gwint, przed Katrin jestem. Za Katrin. O Boże, ale ciężar.
Mhm.
Moje plecy.
Au.
Co?
Czyli dwa punkty zarobiłem, czyli jestem na zero.
No.
Tak.
To nie interes. Dobra, kończmy tą szybką planszę i...
Co?
Nic. O, pająk.
Gdzie?
Komar.
<laughs>
Już, już mnie tym nie nabierzesz.
<laughs> Ty dobrze jadę? Chyba tak. Dziwne. Aha, bo tam jest... Dobra, czyli dobrze jechałem. Tylko jakbym jeszcze dobrze trafił na tor.
No.
To ja bym się cieszył. Nie wiem jak ty.
Ja też.
Hmm. A może... By... No nie, no nie, nie będę szukał skrótów na siłę, których tu nie widzę nawet.
O!
O.
Uuuu.
Poczekajcie, się dołączę do tego.
Ja się może dołączę, poczekajcie. Jak Roju wyszczelił.
Teraz do każdego dwa, trzy punkty różnicy.
Mhm. No, <laughs> jak na złość będę ostatni teraz. Nie umiem się wymieścić.
Bang, bang!
Uuu.
Czemu ja nie umiem? Coś strzeliłem.
A za pierwsze miejsce na mapie co jest?
No dwa punkty.
Na mapie!
Dwa punkty.
Aha, na mapie, no dwa punkty.
Czyli cztery punkty zabierałem.
Nie, będziesz miał dwa punkty.
Dwa punkty.
A zobacz, który jestem.
Drugi.
No drugi.
No teraz drugi.
No.
I ten! Ty, ty cholero jedna.
Hmm. Tutaj to był...
On chyba by...
No.
On finalnie chyba skończy pod nami z tym, z tymi przeklina-, z tym przeklinaniem.
Jakim, jakie przekleństwa, kobito!
<laughs> Ja nie wiem. Ja, ja, wiesz co, ciekawe byłoby go mieć pod sobą, wiesz?
Mm. No dość ciekawie jest.
Mm. Powiadasz?
No.
Ale on się nie zgodzi, no. On się nie zgodzi na to, gdzie tam.
To to kuźwa... Y, punkty karne są?
No karny to będzie, na pewno. O, no w końcu wyszczeliłem. No w końcu dojechałem do tej mety lepiej od kogoś innego. Tylko jeszcze, tylko jeszcze jakby tak wystrzelić raz tą taką sekundą. Idę po ciebie, Roju. Tylko, na, tylko najpierw wyjadę z tej mety.
<laughs>
Znaczy, z tego startu. <laughs> Tylko szorcy mi z tego poróbcie, to uduszę. To, że się mylę. Ja biedny się mylę. Pamiętajcie, to już ten wiek.
Jaki wiek, stary?
No, pff. No. No ja już mam swój wiek.
Tak, zaledwie rok starszy ode mnie.
Ja się za chwilę rozbiję o coś i będzie kuku. No.
Masz szansę poprawić, jak jedziesz.
No ja już nie mam szansy żadnej. Dobra, druga plansza, dziesięć minut dopiero nagrania. Ale jest, mam jeden punkt. Krzysiek dwa, Roju dwa.
Czemu dwa?
A nie, przecież ty miałeś cholerę.
Nie była cholera! Choroba taka!
Dobrze, choroba, no.
No dobra, no, no on chorował, no.
Bo to boba nade mną?
Uuu. Teraz zniewaga krwi wymaga.
Pod tobą jest.
Nade mną.
A, faktycznie.
O nie, booster. Ale że motowa, to rzadko się akurat. <clears throat> Rozumiem, znowu muszę, trzeba się tu wszczelić dobrze na booster. Jak?
Nie na booster.
No na co?
Musisz się odpowiednio wybić.
No.
Ty się w ogóle da wybić?
Mhm.
Wątpię.
Prawie.
U, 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 u. O, nie, nie żuczkuj, nie! Nie fair, ja żuczkowałem.
Zimę zrobiłam e, dziewiętnaście sekund gorzej. Bo zrobiłam od checkpointa.
Aha. Ojoj, najgorzej. Przejechałem.
O, jakiś lis mi na ogonie siedzi.
Spokojnie.
A mi, a mi jakiś smok.
A ja widzę dwa ogonki puch puszyste. A ciekawe co...
Ale, ale, ale mój mi zaczyna drętwieć już.
<laughs> Wiesz co, ten nad tobą mógłby to powiedzieć to samo.
Jakoś nie narzeka na co dzień.
Bo, bo, bo w jego ogonku już nie ma czucia. Jezus.
Ty, ty chcesz mieć serio tą nudelkulę na głowie.
Albo w innym miejscu.
A to wtedy in, coś innego wezmę.
Jezu. Grubością i wielkością podobna.
Aha! Okej!
Co?
Co jest? <clears throat> Roju?
Uuu, panowie.
Co? Aha.
To jest...
No zobacz na ranking.
Tak?
Ona myśli, ona myśli, że lepszy od nas.
To.
A Jezu, jaka jaka menda.
To.
Ty!
Czemu ja?
A gdzie jesteś? Nad czarną. Powinno być na odwrót. Chociaż raz.
<laughs>
Co?
Nic.
No co, źle powiedziałem?
Nie.
No właśnie. Niech będzie jakaś sprawiedliwość.
A co, nie ma sprawiedliwości? Jest. Sąd, sąd ma sprawiedliwość, musi być po naszej stronie.
Jezu.
A jak nie, to dramat.
A, jeszcze w ubranku świątecznym. Jeszcze w ubranku świątecznym. No to ja sobie mogę pomarzyć o jakimkolwiek punkcie.
Czemu?
Bo ja tego przejechać dobrze nie umiem.
Odbij się od, od boku.
Nie przedłużajcie, na litość boską, ja chcę dzisiaj skończyć.
A oni właśnie nie chcą, żebyś skończył.
Ale to nawet nie są ci, co mnie oglądają, więc dlaczego dla nich, dla jakichś randomów miałbym darmowy content robić?
Wiem.
<clears throat> No powiedz mi. Powiedz ty mi, mi, powiedz no. E. Jakiś znowu niter.
Mm.
Ma ból dupy o to, że nie podbił blokka, no.
Jezu. Czego nie pobił?
Klapka.
E.
Czy tam klapka.
Zwał jak zwał. To zło i tamto zło. Tak, czy my siedzimy... Czy już, czy my siedzimy... Jest pół... Czy my siedzimy... Jest prawie północ, a my nagrywamy? Tak. Ale kto to musi wiedzieć? Ehm. Ja bym się musiał zapytać twórcy mapy, czy coś tu brał. Aha, potem tam skręcił.
No, no, super. Mm, twórca mapy ewidentnie coś brał. Bo ja już dostaję oczopląsu. Jeszcze przeleć nad wodą. O!
Easy.
A, a co wy tak nisko?
Mówiłeś coś?
No. No mówię, no. Ja to wiedziałem, no po prostu ja to wiedziałem.
Tak samo.
Co? Właśnie nie wiem. Nie wiem, może jakiś malamut mnie przegonił? Hmm, w sumie się robi ochłodzenie, przydałaby się jakaś czapka z malamuta.
A to jak są papuszki.
Po co ci papuszki?
Chodziło mi o papuczki.
A papu...
Bamboszki.
To może poszukaj niedźwiedzia. Będzie lepiej. Będą cieplejsze, a, a może jeszcze coś innego się zrobi niż tylko bambuszki.
Czemu mam wrażenie, że Fifi zaraz z nas, prze- z nas przerobi na rękawiczki, bamboszki i czapeczkę?
Nie wiem.
Hmm, ta. Ja jeździć chyba nie umiem. Albo po prostu za wysokie progi. Na spokojnie, to tylko bardzo przyjemna gra o jeżdżeniu po torze. Ale cisza, może gadajmy.
No, czym chcesz oglądać?
Wszyscy skupieni.
Tak, widzę właśnie. I cisza jak makiem zasiał.
Nie, czemu? No wszyscy dobrze się bawią.
Bardzo.
Ugniatając swoje ogonki.
No.
Czemu ja nie mogę poprawić?
Chciałbym to też to wiedzieć.
Dziękuję.
O ty!
Hihi.
Kurczy synu.
Last chance desu. Jest, poprawiłem. Na koniec jeszcze.
Dobra, czyli jest sześć, dwa, jeden. Am, niam, niam.
Co niam niam niam.
Am, niam, niam, niam.
To niam niam niam.
Że ja mam jeden punkt.
No ale ty już jeden już zero. A spokój się wyciszył. Okej.
Właśnie to widzę.
Ciekawe, kiedy wróci.
Nie wiadomo, ale musimy za to robić content.
O Boże, dobra.
Ale już mu chciałem dupę obrabiać.
No.
To i tak była ostatnia plansza, okej? No.
A tam to była.
No nie, teraz jest.
A.
Oczywiście, że poprzednia. Dobra.
A, myślałam, że te-, teraz jest.
Dobra, przedstaw punktację.
Yy, sześć, dwa, jeden.
Czyli kto wygrał?
Roju.
Mimo tej pip na początku.
Tak.
Dobra. Eee, ja się żegnam. Ja się z wami żegnam. Czarna i Roju również.
Bye.
Hejo.
I do usłyszenia.